Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o mojej nowej książce. Książce, która ukaże się 24 lutego. Książka zatytułowana będzie Widziadła – Świadectwa z zaświatów. To historie o miejscach nawiedzonych, o domach takich jak ten, o ludziach, którzy mają kontakty z duchami, których te duchy, widziadła, zjawy, demony nawiedzają. To miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, to opuszczona willa, ogromny dom w Skarbikowie, nieopodal Kampinosu, nieopodal Żelazowej Woli. Skarbików był kiedyś własnością rodu Skarbków, właścicieli właśnie Żelazowej Woli, ludzi, u których ojciec Fryderyka Chopina był guwernerem. Tutaj, w tym miejscu, swego czasu trafiłem tutaj latem, to był lipiec, samo południe. Skręciłem z drogi, zszedłem, wyszedłem z samochodu, postanowiłem to miejsce odwiedzić. I wiecie Państwo, w ciągu dosłownie kilku minut, jak tutaj może sekund nawet, sekund bardziej, to wszedłem do tego domu, poczułem niesamowicie złą aurę. Poczułem czyjąś obecność. Tu jest ukryta jakaś tajemnica. Tu jest ukryte coś, czego nie zawsze zrozumiemy, czego nie rozumiemy, ale co nas obserwuje. Wiem, że teraz nie jesteśmy tu sami. Przejdziemy jeszcze na dół. Zobaczycie Państwo ten upiorny dom z zewnątrz, a potem wyruszymy w kolejne miejsce. Takich miejsc jak to odwiedzimy w mojej książce bardzo wiele. Dowiemy się ich historii, mrocznych historii, będziemy rozmawiali z osobami, które w nich żyją, z ludźmi, którzy są nękani przez zjawy, a także z osobami, które pomagają im się wydostać z koszmarnych objęć demonów, widziadeł, czy też innych niezrozumiałych sił. Będziemy także rozmawiali z jasnowidzami, z osobami, które zajmują się egzorcyzmami, z księdzem egzorcystą, także z hipnotyzerami, z mediami. W tej książce poznamy wiele mrocznych tajemnic. Dowiemy się o sprawach, które dzieją się, o życiu, które jest obok nas.
Pojedziemy teraz w inne miejsce, dość historyczne, związane z historią polskiej sztuki, gdzie również wydarzyła się bardzo dziwna, niezrozumiała historia. Jesteśmy w Mikołajewie. Za mną jest kościół parafialny w tej miejscowości. W tym kościele 19 czerwca 1856 roku został ochrzczony jeden z najwybitniejszych polskich malarzy, Władysław Ślewiński. Ślewiński urodził się w pobliskim Białyninie 1 czerwca tegoż roku, czyli 1856 roku. W tym dniu zmarła przy porodzie jego matka, Helena Ślewińska z domu Mysorowicz. Miała wówczas 21 lat. Jej pogrzeb odbył się niebawem. Została pochowana na tutejszym cmentarzu. Na ten cmentarz zaraz się udamy. Kilka słów o malarzu, o Ślewińskim, nieco zapomnianym, jednak, jak mówię, jednym z najwybitniejszych polskich malarzy. On był kuzynem Józefa Chełmońskiego. Chełmoński namówił go do malarstwa, nawet dzięki Chełmońskiemu wstąpił na pewien czas do Akademii Rysunku Wojciecha Gierymskiego w Warszawie, jednak długo tam nie zabawił, przerwał naukę. Jakiś czas później trafił do Francji, do Paryża, tam poznał Paula Gauguina, jednego z najwybitniejszych światowych malarzy, przedstawiciela postimpresjonizmu, teorii stworzonej przez niego syntetyzmu. Ślewiński stał się wyznawcą tego nurtu, jak gdyby także najwybitniejszym polskim przedstawicielem syntetyzmu, czy też postimpresjonizmu. Pod wielkim wpływem Ślewińskiego byli m.in. Stanisław Witkiewicz-Witkacy, czy też Tadeusz Makowski. Oni go również odwiedzali we Francji. I w tejże Francji Ślewiński umarł. W Polsce jest troszeczkę niedoceniany, jakby pozostaje w Polsce w cieniu swojego kuzyna Chełmońskiego, jednak na świecie jest bardziej cenionym malarzem niż Chełmoński. Jego obrazy osiągają te najmniej znane kosztują kilkaset tysięcy dolarów, te bardziej znane miliony. Ślewiński urodził się, tak jak mówiłem, 1 czerwca 1856 roku w tymże kościele, który jest za moimi plecami, został ochrzczony. Jego matka została pochowana na tutejszym cmentarzu. Przejdziemy na ten cmentarz, tam jest bardzo charakterystyczny grób. Takiego grobu nigdzie do tej pory nie widziałem. Z tym grobem wiąże się tajemnicza historia, tajemnicza, zaskakująca. Przejdźmy na cmentarz.
Przed nami widać strzelistą kopułę grobu, żeliwną kopułę stalową, górującą nad mikołajewską nekropolią. To grób matki malarza. Historię opowiedział mi bodajże w 2003 roku nieżyjący już proboszcz parafii mikołajewskiej, ksiądz Janusz Murawski. Pod koniec lat 90. obok tego grobu, obok tej smukłej kopuły przechodził kondukt żałobny. Kondukt żałobny z ciałem młodej kobiety, która także umarła przy porodzie swojego dziecka. W tym momencie, gdy kondukt mijał ten grób, ta kopuła pękła. Ona się rozpadła na kawałki. Świadkami tego wydarzenia było bardzo wiele osób, uczestnicy pogrzebu. To było niewyjaśnione. To był jakby przejaw żalu, bólu zmarłej Heleny nad tragedią drugiej matki, pewnie jej rówieśnicy. To było bardzo poruszające wydarzenie. Ten grób, jak Państwo widzicie, został odbudowany przy wsparciu gminy Teresin oraz właścicieli firmy Bakoma, ale nadal nikt nie wyjaśnił, jak to się stało, że ta potężna konstrukcja rozsypała się podczas pogrzebu młodej kobiety. Wracając jeszcze do Heleny Mysyrowicz, matki genialnego malarza, przypomnijmy jej pogrzeb. Jej pogrzeb był poruszający. Kondukt żałobny wyruszył z Białynina, z pobliskiego Białynina, w czarnej karocy ciągnionej przez czarne konie, przez 6 czarnych koni, było złożone w trzech trumnach ciało tej kobiety. I tu zostało pochowane. Słynny malarz, jak mówię, umarł we Francji, tam został pochowany. Prawdopodobnie nigdy już nie wracał do Białynina, trochę ze względów na długi, bowiem próbował gospodarzyć, próbował przejąć majątek po ojcu, jednak był lepszym malarzem niż gospodarzem. To jedna z historii, Którą opowiem Państwu w książce Widziadła. Świadectwa zaświatów. Jesteśmy na cmentarzu. Wydawać by się mogło, że tu, taka jest powszechna opinia, jest najwięcej zmarłych dusz, że one tu wracają. Nieprawda. Zmarli i dusze są w domach. W Państwa domach też. One wracają nie na cmentarze, bo tu ich co miało wyciągnąć. One wracają do miejsc ze swojego życia. One wracają tam, gdzie byli szczęśliwi. Do domów, do swoich mieszkań, do bliskich. Tam często się pojawiają. Niektórzy dostrzegają te byty, inni nie. Co robić, jak pojawiają się, jak są nazbyt natrętne, jak uciążliwe? O tym też opowiem w książce. Jak pozbyć się z domów zjaw, upiorów, demonów. Do zobaczenia, dziękuję.